Dzisiaj ponownie zapraszamy na sawannę i chcemy zobaczyć tego, który jest ko koro nie, tego, który jest koroną wszystkich zwierząt, czyli króla lwa oczywiście.
A ja myślałam, że do świata bajkowego. Króla lwa. No bajka.
Dla mnie lew jest symbolem siły yy, i zarazem też odwagi, bo yy, no, nie przez przypadek mówi się o nim, że jest rzeczywiście królem. I wiem, że siostra ma dzisiaj przygotowaną też kilka słów na temat króla, więc oddajemy głos dla siostry.
E, no ja na żywo e, lwa chyba nie widziałam, e, ale znowu kojarzy mi się z bajką. E, Król Lew. E, no i właśnie, ja mam taki obraz e, lwa jako tego, do którego zwierzęta e, przychodzą ze swoimi konfliktami, ze swoimi trudnościami, ale też się e, cieszą nim.
Mhm.
E, Ten moment, w którym e, małpka Rafiki podnosi małego e, Simbę i cała e, sawana klęka i, i wiwatuje, e, to od razu mam taki obraz Jezusa Chrystusa, który do nas przychodzi.
Pokazuję Simbę. Mhm. Mhm.
E, Bóg, Król, daje nam swojego e, Syna, e, no i On nam go oddaje i pokazuje.
Mhm.
E, co prawda nie Rafiki podnosi e, Jezusa Chrystusa, a krzyż, ale no czy ja też potrafię e, iść do tego krzyża wtedy, kiedy, kiedy mam problem, kiedy coś się dzieje nie tak.
Mhm. Mhm. Ja też myślę sobie, że posiadanie siły, czy w ogóle posiadanie władzy jest związane z tym, żeby umieć też mądrze z niej korzystać. I myślę, że i to pokazuje lew, ale też Jezus jako król, że prawdziwe królowanie to służenie.
Służba.
Tak, innym.
Służba i tak naprawdę oddanie swojego życia.
Tak jest. Tyle o królu.
Króluj nam Chryste!